Kocham was.
Masz gdzieś papier? Weź podaj mi papier.
No wstań, mordo, i posprzątaj.
No, poprosiłem go, czy papier mi podniesie, poda.
No to idź po szmatkę i wytrzyj.
No to poszedł, tak?
Ja nie mam, ej, posłuchajcie, ja nie mam tłustych włosów, to tak wygląda.
No chyba że.
No jak nie?
No.
Takie ujebane.
Ej, patrzcie, jaki mam przedziałek nierówny. <gasps> Candy! Poczekajcie, ja muszę szybko przedziałek wyprostować, odpowiedzieć na 5 pytań i muszę zapierdalać śpiewać Candy. Ej, kurwa, ja nie mogę tutaj... Ej, ja nie jestem w stanie złapać, znaczy, bo tutaj jest tak poodwracane wszystko i nie mogę złapać normalnie prosto przedziałka. Ej, weź mi zrób prosty przedziałek, bo ja to nie widzę, bo to się wszystko jest na odwrót.
To będzie się kleić w chuj, to trzeba jakimś spirytusem, bo to cola.
No nie, bo ja to wytrę wszystko. Ta spirytusem.
Znaczy w sensie z
Gdzie jest śmietnik?
No w miarę, żeby było chociaż.
alkoholem, to
Marcin? Przesuń się na chwilę, ej.
Gdy?
Słyszysz? Do ciebie mówię.
Do mnie?
Przesuniesz się na chwilę?
Nie.